No cześć kochani, witam Was bardzo gorąco tutaj na YouTubie. Zapewne większej części widowni jestem znany raczej z TikToka, na którym oczywiście pozostaję. Niemniej jednak przychodzę do Was tutaj, ażeby Wam przedstawić nowy projekt Pokaż mi swój biznes, który będzie mówił, pokazywał życie Polaków tutaj mieszkających, nie bojących się postawić swojego pierwszego kroku i ugruntować swoją działalność gospodarczą w Austrii. Jeżeli Ty do tej pory jeszcze do nas się nie zgłosiłeś wolą chęcią pokazania swojego biznesu, to czekamy na Ciebie do końca tego roku. Pisz do nas maila na bartłomiejnyczlive@gmail.com. My oczywiście na wszystkie te maile będziemy odpowiadać. Jeżeli nie do tego sezonu, to może do przyszłego na pewno się dostaniesz i na pewno będziemy Cię chcieli pokazać. Jak wyglądają u nas nagrania? A bardzo prosto. Zależnie od tego, jak chcecie pokazać swoją firmę. Albo przychodzimy i ja próbuję swoich sił na różnych stanowiskach, jakie oferuje Twoja firma, bądź po prostu przychodzimy, odpytujemy Ciebie, jak wyglądała Twoja przeszłość, jak postanowiłeś otworzyć swój biznes. Porozmawiamy także z Twoimi pracownikami. Tak ogólnie, jeśli chodzi o formułę tego programu, to dostosowujemy się zazwyczaj do właściciela firmy, także niczego się nie musicie obawiać, wszystko z Wami wcześniej konsultujemy. Mam nadzieję, że program przypadnie wszystkim do gustu, a jego premiera już 1 grudnia właśnie tutaj na YouTubie.